Masz problem w swoim życiu, który bardzo ciężko rozwiązać. Mówisz sobie, że usiądziesz do tego jutro, bo dzisiaj już chcesz iść spać. Przychodzi jutro, a ty znów postanawiasz odłożyć to na później. Mówisz, że to nie w twojej kontroli i że nie możesz nic z tym zrobić, ale dobrze wiesz, że możesz ten problem bardzo szybko rozwiązać. A gdy kładziesz się spać, to czujesz, jakbyś zmarnował kolejny dzień swojego życia. Kiedy jest ktoś, kto na pewno tego nie zrobił. On każdego dnia siada i rozwiązuje wszystkie swoje aktualne problemy. Rozumie, że lepiej jest to robić teraz i później mieć z tym spokój, niż żeby musieć się nad tym później zastanawiać. Nauczył się rozwiązywać problemy bardzo, bardzo szybko, przez co nie zajmuje mu to wiele czasu. Wie, że gdy zostawi to na później, to dalej będzie to zostawiał na później i to się nigdy nie skończy. Zastanawiasz się, jak on jest w stanie rozwiązywać swoje problemy tak szybko. Pytaniem jest, co jeśli mógłbyś stać się tym gościem? Jeśli jesteś tutaj nowy, to ja mam na imię Dawit i pomagam ludziom żyć lepszym, szczęśliwszym i bardziej produktywnym życiem, a w dzisiejszym filmie przedstawię Ci to, jak możesz rozwiązać jakikolwiek problem. Zjedź teraz na dół i kliknij przycisk subskrybuj, żeby do nas dołączyć, a my już bez zbędnego gadania zaczynajmy. No więc pierwszą rzeczą jest to, żebyś zrozumiał to, że to zawsze ty jesteś problemem. Jeśli masz na przykład problem w biznesie albo w czymkolwiek innym, to to nie jest tak naprawdę problem biznesu ani niczegokolwiek innego, tylko to jest twój problem. Kiedyś pamiętam, byłem u mojego brata w pokoju, grał w taką grę, która się nazywa Lies of P i walczył tam z takim bossem, którego nie umiał pokonać, nie? I chyba dosłownie z 20 razy po prostu zginął, nie? I przypomniało mi się wtedy coś, co powiedział Alex Hormozi, a powiedział on, że jeśli cały czas przegrywasz na tym samym bossie, na tym samym poziomie, to nie jest problem gry, tylko to jest twój problem, to ty jesteś problemem, nie? Jeśli masz problem w biznesie, to to nie jest problem biznesu ani niczego innego, tylko to jest twój problem, to ty jesteś tym problemem, nie? Ale teraz przejdźmy już do tych faktycznie praktycznych rzeczy, które możesz zrobić, żeby rozwiązać jakikolwiek problem. Więc pierwszą rzeczą, którą musisz zrobić, jest zidentyfikować symptom problemu. Więc to jest bardzo ważne, bo w większości przypadków nie znamy tak właściwie prawdziwego problemu od razu, tylko znamy symptomy. Tak samo jak na przykład idziesz do lekarza, nie? I na przykład mówisz mu, no boli mnie brzuch, głowa i nie wiem, wymiotuję, mam biegunkę i po prostu mówisz te wszystkie objawy. I on mówi, no, to może być grypa, może być to. I na przykład mówisz, że masz jakiś bardzo taki gęsty katar i on mówi, o to grypa, nie? Ale nie wiesz, co jest prawdziwym problemem. Drugą rzeczą jest to, żebyś zidentyfikował prawdziwy problem. I to zrobisz poprzez pytanie się przynajmniej 5 razy dlaczego. Tak wyobraź sobie, że cały czas kopiesz się w dół, tak na przykład jak w Minecrafcie, nie? I trafisz na jakiś kamień, który bardzo długo trzeba kopać, nie? Jest bardzo, bardzo twardy, bardzo taki zbity i jest bardzo ciężko przez niego przejść. I teraz ty poprzez to, że pytasz się dlaczego, to tak go zaczynasz kopać na boki i faktycznie widzisz to wszystko, co się dzieje. I później możesz znaleźć inną drogę, gdzie nie ma tego głazu i będzie ci się szybciej kopać. Trzecią rzeczą jest to, żebyś znalazł rozwiązanie, więc teraz po prostu szukasz rozwiązania. Więc rozwiązanie to zawsze jest po prostu wyeliminowanie tego problemu. Więc żeby rozwiązać cały ten problem, musisz wyeliminować ten powód, dla którego to się w ogóle zaczęło. Na przykład nie dostaję wystarczająco wyświetleń, to jest problem.
I rozwiązaniem będzie, żeby nauczyć się więcej o miniaturkach i dzięki temu będziesz w stanie dostawać więcej wyświetleń. No i ostatnią rzeczą jest to, żebyś po prostu zastosował rozwiązanie i teraz po prostu robisz to, co powiedziałeś, że zrobisz. A tak swoją drogą to jeśli potrzebujesz pomocy z jakimkolwiek złym nawykiem albo uzależnieniem, to możesz kliknąć tam w pierwszy link na dole. Jeśli ten film Ci się spodobał, to na pewno spodoba Ci się też ten. I pamiętaj, że najlepszym momentem na zmienienie Twojego życia było wczoraj, a drugim najlepszym momentem jest teraz.